Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam Was po raz kolejny na boisku, ale dziś w zupełnie innych okolicznościach. Dziś będzie poważnie, ponieważ razem ze mną jest Lachu.
Czemu poważnie?
No nie wiem, to jest pomidor, tu ma być podobno ciężko i strasznie i masz wyjść po tym materiale inny.
Ostatni pomidor był dość easy taki, jak pamiętam.
No mam nadzieję, że ten będzie troszeczkę cięższy, mam nadzieję, że też Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i kanału Lacha, gdzie był mój test na piłkarza. Jak wyszło? Sami zobaczcie, nie musicie oceniać, jak mi poszło. Na szczęście są tam punkty, których trochę się jednak udało uzbierać. A teraz rozpoczynamy.
Okej, czyli mogę odpowiadać tak lub nie.
Albo pomidor.
Albo pomidor. Nie biorę tego pod uwagę.
Pomidor jest jeden. Zaczynamy od piłka...
A jak mam hodowlę?
Słucham?
Jak mam hodowlę, to mam więcej. Bo ja mam hodowlę, mam taką, nie będę reklamował, ale jest taka gierka, gdzie mam pomidory. Właśnie ich nie zabrałem jeszcze.
A link znajdziecie w opisie, nie będę reklamował.
Nie, <laughs> nie, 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 nie.
Dobra, pytania są na początku piłkarskie, potem mamy moje pytania.
<laughs> Czekaj, koza. Call of Duty się odpaliło.
Rozpoczynamy od pytań piłkarskich, takich prostych na rozgrzewkę.
Mhm.
Potem będą pytania od widzów, a potem będą moje pytania.
Mhm.
Tak więc taki jest podział.
Dobrze. Dobrze, tato.
Jestem zadowolony z transferów Realu w tym sezonie.
Nie.
I nie ukrywam, że takiego Neymara chętnie bym przegarnął.
Nie. <laughs> No nie ukrywam. <laughs> No nie przegarnąłbym, o to chodzi.
Ale w głębi serca najbardziej po tym okienku zazdroszczę Atletico João Felixa.
Nie.
Wiesz, że jest też tak jak coś?
Wiem, że jest, ale nie używam. <laughs>
W tym roku Real zdobędzie mistrzostwo.
Tak. Nie powiedziałeś jakie.
O. Nie no, jest jedno mistrzostwo.
Dobra, no mistrzostwo.
A Bale będzie najlepszym graczem z królewskich w tym sezonie.
Nie.
Choć ja byłbym za jego transferem.
Tak.
Niezależnie od wyników, nie zwolniłbym Zidana w tym sezonie.
Tak. Czyli, że nie zwolniłbym, bo wiesz, jak są te podwójne przeczenia.
No tak. Bo dla mnie to top 3 trenerów na świecie.
Nie.
Okej, to była taka piłkarska rozgrzewka, tak jak mówiłem. Teraz będą pytania od widzów, które, jak wiesz, są różne.
Tak. Dawaj wszystko, biorę na klatę.
Dobrze, tak więc rozpoczynamy.
To jest, zamartwiło mnie takie, dobrze. To jest tak jakby folder numer 2. <laughs>
Czy usunąłbyś kanał Kozy bez jego zgody, a w zamian za to dostał 150 1 500 000 subskrypcji? Tylko ja bym o tym nie wiedział, nie? Że mi usuwasz na moich oczach i ten. Tylko ja bym się miał nigdy nie dowiedzieć. Ja bym stracił kanał, ja bym płakał gdzieś, a ty byś miał 1 500 000.
Dostałbym 1 500 000? Nie.
Bo jakbyś wiedział, to byśmy się dogadali. Z tym budżetem byśmy coś zrobili.
Subów, subów, subów.
Z 1 500 000 subów? To tym bardziej nie. Co mi po subach? Chyba że miał co film 1 500 000. Nie, no nie, też nie. <laughs> Żartuję. Nie, w każdym razie nie, nie usunąłbym.
Okej, teraz pytanie, czy Dev jest najgorszy w piłkę z ekipy Fantasy?
Jak pokazuje tabela? Nie.
To czy Wibe jest <laughs> najgorszy w piłkę z ekipy Fantasy?
No nie, bo albo Viva, albo Dev, wybierzcie sami. <laughs> No nie wiem, który, no.
Tak albo nie?
Czekaj, czy Dev jest najgorszy? Tak.
Czy Wibe jest najgorszy?
No to nie, wtedy nie.
Dobrze.
Oceniłbym Vibę trochę wyżej, no, niedużo.
Czy pokażesz kiedyś na kanale swoją drugą połówkę?
Probably nope. Nie.
Albo no na innych mediach społecznościowych.
Nie, raczej nie. Raczej staram się trzymać rodzinę tak poza wszystkim.
Dobrze. Czy chciałbyś zawalczyć na Fame MMA?
Nie.
A czy jest jakaś kwota realna, no nie mówimy tutaj miliard złotych, ale czy jest jakaś realna kwota, za którą byłbyś gotów zawalczyć na Fame MMA?
Nie, ale chyba dlatego, że nie mam osoby, z którą tak się widzę tam.
Właśnie, to jest kolejne pytanie. Czy jest jakaś sytuacja, jakiś konflikt, który byłbyś sobie w stanie, gdyby się pojawił, byłbyś w stanie go sobie wyobrazić, rozwiązanie jego w oktagonie?
Właśnie nie wiem, kto by to mógł być, bo wszyscy, którzy mi wpadli do głowy, to są kategoria wagowa przez pół ja, więc jakbym sobie pół siebie obciął, to może wtedy. A chyba nie.
Dobrze, czyli nie, tak.
Czyli ja lecę cały czas nie.
Przypominam, że ta seria polega na tym, że... Teraz trochę bardziej piłkarsko. Czy chciałbyś, żeby Asensio wrócił do składu, ale w zamian za to musiałbyś kontuzjować jakiegoś zawodnika z podstawowej jedenastki Realu innego?
W zamian za to, czyli kontuzja za kontuzję.
Tak, że jakby wymieniasz klocki.
Nie. Myślę, że nie.
W sumie bramkarze macie dobrych, mógłbyś jednego połamać w zamian.
No ale kogoś podstawowego miałbym skontuzjować.
No już, tak albo podstawowego.
No to nie, nie miałbym kogo.
Dobrze.
Tak mi się wydaje.
Pamiętaj, że w tej serii odpowiadamy tak albo nie.
<laughs> Tak, pamiętam.
Ile Adidas płaci?
Tak.
Dobrze. <laughs>
<laughs> Takie było pytanie. Nie mogę odpowiadać inaczej, tak albo nie?
Myślisz, że w tym roku będziesz miał 1 000 000 subskrypcji?
Nie.
W piłkę nożną nam gram nie lepiej niż nie jeden zawodnik B klasy.
Nie lepiej?
Lepiej niż nie jeden zawodnik B klasy.
No z B klasy to tak.
I udowodnię to na boisku, bo chciałbym dojść do jakiejś drużyny piłkarskiej. Oczywiście teraz jest to no, jakby kontuzja i tak dalej, ale
No właśnie ciężko trochę. Prawdopodobnie nie.
dobrze.
Aczkolwiek blisko pomidora.
Tak więc były pytania, to były pytania od widzów.
To było od widzów? Ja myślałem, że od ciebie.
To było od widzów? Nie, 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 nie. Żałuję czasem odejścia od FIFA na głównym kanale.
Nie.
Ale nowy ma na tyle duży potencjał, że może znaleźć... Ale mój nowy kanał FIFowy, ten Lachu FIFA, ma na tyle duży potencjał, że spokojnie może znaleźć się w top 15 FIFowych kanałów w Polsce.
Mhm. W top 15? Tak.
A może...
Biorąc pod uwagę szczególnie wyświetlenia, nie?
No tak, ale myślałem bardziej o subskrypcjach w tym momencie. Mimo że suby już nie mają znaczenia, to...
Kurczę, w subach to nie wiem, kto jest w top 15. Top 10 bym pamiętał. Ale w top 15 mogło być ciężko. Aczkolwiek 100 tysięcy to nie jest tak mało też jak na FIFA.
No nie, tak albo nie.
Czyli jakie było pytanie? Że mógłby się znaleźć, tak?
Mógłby się znaleźć.
Myślę, że tak.
A może nawet prześcignie kogoś z ekipy Fantasy. Czyli zakładamy, że mnie, bo ja cały czas mam najmniej subów.
Kiedyś? Kiedyś prześcignie, ale nie ciebie.
Okej.
<laughs> A koza takie, okej, no to dobrze.
Czyli... Nie, ale to jest bardzo ciekawa odpowiedź.
<laughs>
Działanie bez presji na drugim kanale daje mi zdecydowanie większy fan niż nagrywanie FIFA kiedyś.
Tak. Zdecydowanie, szczególnie nie wymyślanie draftów, tak jak to mówię, Adama Małysza.
Tak.
Oczywiście nie mam nic do Liska, bo on chyba nagrał tak. <laughs> Nie wiem czemu.
Bardzo mi się podoba. Chyba zmienimy zasady tej serii, po prostu będę zadawał pytania, będzie dużo łatwiej. <laughs> Niestety gonienie za wyświetleniami i wynikami jest strasznie męczące.
Ale mówisz o którym kanale?
No ogólnie, tak jakby wracając trochę do przeszłości tego jak...
Tak, no to było męczące.
Szczególnie pod względem psychicznym.
Tak.
Złe wyniki często odbijają się odbijają albo odbijały się na moim humorze. Dobra, czy nadal złe wyniki często odbijają się na twoim humorze?
Tak. Dalej tak jest, to jest magiczna liczba 100 tysięcy.
Z każdy YouTube, każdy.
Jak nie, to po prostu, jak już minie ta cyferka, jak się zamieni, to już później jest taki chill cały dzień.
Rozumiem to i chciałem zadać kolejne pytanie. Teraz czuję większy luz, ale odpowiedź to raczej...
Tak, jest zdecydowanie większy luz, na pewno.
Czyli jest jednak mimo wszystko lepiej niż było.
Jest dużo lepiej.
Materiałów na głównym kanale jestem na tyle pewny, że w zasadzie przestałem śledzić już Analytics pod względem wyświetleń.
Nie, śledzę cały czas i analizuję, bo byłbym głupi, gdybym tego nie robił i się nie rozwijał.
Bardzo dobrze. Jestem spokojny o swoją działalność na YouTubie przez najbliższe 3 lata. Przyszłość na YouTubie.
Nie. To jest YouTube.
W zasadzie jeszcze 5 takich lat, jakie miałem do tej pory i mógłbym utrzymać się do końca życia.
Nie, no, bez przesady, nie.
Ale na razie nie myślę o zakończeniu kariery na YouTubie.
Nie myślę.
A jak nie YouTube, to?
Jak nie YouTube,
To jest pytanie otwarte.
to pomidor. <laughs> Mam was!
Zresztą sami słyszeliście, ma plantację,
<laughs> Mam plantację.
tak więc jak kiedyś zniknie z YouTube'a, będziecie mogli kupować
Tak. Breaking Bad oglądałem też, także wiesz.
albo ketchup Patrytex,
Papryk to bardziej do paprykarza jakiegoś, albo z papryką.
albo ten ketchup Lachex. <laughs> Nie.
Dawajcie znać w komentarzach, jak mogłaby się nazywać moja dystrybucja, firma właśnie produkująca ketchup. Ja lubię ketchup w ogóle, ketchup jest zarąbisty.
To jest, ale ma dużo cukru.
Ale nie ma tak dużo cukru. Za koza, może dajemy inną miarę tego ketchupu na rzeczy?
Obawiam się, że... Nie.
Jak dasz tak z kilogram, to ma dużo.
Bo uważam w ogóle, że ta rozmowa zeszła w złym kierunku. Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję. Piszcie w komentarzach, kogo kolejnego chcielibyście zobaczyć, ale przede wszystkim jak powinien nazywać się ketchup Lacha.
Tak.
Jeśli chcecie więcej odcinków.
Lachu ketchup. Z Alabasti.
Jeżeli chcecie, wiecie, już naprawdę skończmy to, bo...
Ale ja chciałem jeszcze powiedzieć, że czekam w takim razie na trzeciego pomidora. Dajcie coś trudniejszego w końcu.
Ale ja nie wiem, bo to jest straszna granica pomiędzy takim
Zróbmy to. Najwyżej ci powiem i wytniesz.